Dlaczego nie potrafisz się oprzeć pokusie, mimo że obiecywałeś sobie ten tylko jeden kawałek czekolady? Dlaczego jesteś mistrzem planowania wieczorem, a totalnie rozsypujesz się rano? I co mają z tym wspólnego mięśnie w twoim mózgu, które nigdy nie były na siłowni? W tym filmie dowiesz się, czym tak naprawdę różni się siła woli od samodyscypliny i dlaczego większość ludzi myli te pojęcia, przez co w kółko przegrywa ze sobą. Pokażę Ci naukowy mechanizm tego, jak zmienić zły nawyk w dobry, nawet jeśli teraz wydaje się to Tobie niemożliwe. Jeśli chcesz przestać sabotować siebie i nauczyć się trenować dyscyplinę jak mięsień, ten film zmieni być może Twoje podejście. Gotowy? Bo właśnie zaczynamy grzebać w Twoim mózgu. Zapraszam do oglądania. Zacznijmy od naukowej definicji. Siła woli to zdolność opierania się pokusom tu i teraz. To decyzja, na przykład nie zjem tego ciastka, wstanę, choć nie chce mi się. To w zasadzie impulsowa reakcja oparta na zasobach energetycznych mózgu, głównie, uwaga, korze przedczołowej, która odpowiada za podejmowanie decyzji, kontrolę impulsów i planowanie. Zauważ, że siła woli ma to do siebie, że tak naprawdę ona zmienia się w ciągu dnia i na przykład tak jak od rana tą siłę woli mamy na odpowiednio w miarę wysokim poziomie, tak w miarę upływu dnia, w miarę jak nasz poziom cukru zaczyna fluktuować, nasza siła woli po prostu spada. Samodyscyplina natomiast to coś więcej. To nazwijmy to zbudowany system nawyków, wartości, rytuałów, które trzymają cię na prawidłowym kursie nawet wtedy, gdy, uwaga, siła woli się skończyła. Psychologia jasno podkazuje, podkreśla, siła woli jest mocno ograniczona, jak bateria, którą, no cóż, łatwo wyczerpać i o tym bardzo często mówię, że twoja siła woli wyczerpuje się w ciągu dnia, szczególnie w miarę jego upływu. Stąd też często mówiłem o tym, że opieranie diety o siłę woli to niezbyt dobry plan. Samodyscyplina to nic innego jak taki zapasowy generator, który przejmuje stery automatycznie za każdym razem, kiedy bateria już się wyczerpała. Może, żeby to lepiej ująć, wyobraź sobie, że twój mózg to ogród. Siła woli to konewka z wodą. Możesz podlewać rośliny tylko przez chwilę, zanim zabraknie wody, bo w tej konewce ta, nazwijmy to, pojemność jest ograniczona. Ale samodyscyplina to system nawadniający, zbudowany raz, działa dzień po dniu. To systematyczne nawyki, które karmią twoje cele.
I teraz uwaga. Bardzo ważną rzeczą jest to, w jaki sposób działa mechanizm zmiany nawyków, które w świetle nauki kształtują się na poziomie naszego mózgu na przestrzeni od 50 kilku do przeszło 250 kilku dni, w zależności od stopnia złożoności nawyku i ilości zachowań, które chcemy w ten sposób wykorzenić. W mózgu mamy pętlę nawyku, która została już przecież dawno opisana przez Charlesa Duhigga. Bodziec to jest coś, co wyzwala działanie, na przykład, nie wiem, stres. Zachowanie to jest na przykład to, kiedy sięgasz po telefon, zaczynasz scrollować, albo sięgasz po słodycz, albo, co by było świetne, idziesz na trening. Nagroda. Jak wygląda nagroda? Oczywiście pojawia się ulga, zaspokojenie. Dobrze by było satysfakcja. Zauważ, w normalnym trybie funkcjonowania i w trybie wyzwalania tej dopaminy we właściwy, zgodny z naszym DNA sposób, to tak naprawdę powinno dojść do satysfakcji, w której to odczuwamy, że coś nam się udało zrealizować. Natomiast niestety w sytuacjach, kiedy korzystamy z zewnętrznej dopaminy, ta ulga, która jest związana oczywiście z wydzielaniem dopaminy, natomiast wydzielanie dopaminy następuje już dużo wcześniej. Pamiętaj, że dopamina to tak naprawdę neurotransmiter oczekiwania nagrody, a nie neurotransmiter nagrody. Więc tutaj warto sobie to uzmysłowić. I teraz tak, aby zmienić ten zły nawyk, nie wystarczy go wyeliminować, trzeba podmienić zachowanie. W tym samym kontekście, może ujmę to inaczej, trzeba dać mózgowi lepszą drogę do nagrody. Bardzo często w kwestii hipnoterapii mówię o tym, że twoja podświadomość aby nie czuła straty. Dla przykładu, jeżeli mówimy o palaczu, który wychodził na przykład co godzinę na tą przysłowiową fajeczkę, żeby sobie zakurzyć, no to automatycznie nie zabieramy twojej podświadomości tej przerwy, bo ona mogła pełnić bardzo wiele funkcji, między innymi mogła być takim, nazwijmy to, zaworem bezpieczeństwa. Ty nadal wychodzisz sobie na tą fajeczkę, ale już nie palisz fajeczki, tylko robisz ćwiczenia oddechowe. Jeśli na przykład stres to twój bodziec, zamiast scrollowania Instagrama możesz pójść na szybki spacer i głęboko oddychać albo zafundować sobie trening uważności. I w tej całej pętli mówimy o tym, że kształtowanie nawyku polega na przemieszczeniu jakby tej kontroli i decyzji, która odbywa się na poziomie kory przedczołowej, do poziomu jądra ogoniastego, które odpowiada za automatyczne reakcje, za utrwalone programy, za przekonania, wartości i tam po prostu mamy do czynienia już z automatyzmem. I teraz tak.
Dlaczego samodyscyplina i siła woli są takie ważne? Pomimo tego, że wiesz już, że samodyscyplina, siła woli to są różne de facto rzeczy, ale są ze sobą nierozerwalnie związane. Bo tutaj mówimy o tych psychologicznych mięśniach, których nie dziedziczysz, z którymi się nie rodzisz, ale które trenujesz. Nie urodziłeś się z samodyscypliną albo nie urodziłeś się z siłą woli, jak nie urodziłeś się z kaloryferem na brzuchu. No chyba że urodziłeś się z kaloryferem na brzuchu, chociaż istnieje małe prawdopodobieństwo. Budujesz to codziennie, podejmując mikrozwycięstwa. To nie talent, to trening regularny, czasem niewygodny, ale dający, uwaga, niezależność, wolność i ogromną pewność siebie. Teraz co może utrudniać ten cały proces związany z kształtowaniem siły woli i samodyscypliny? Kilka, a może nawet kilkanaście bardzo ważnych rzeczy. Po pierwsze, przekonanie, i z tym się bardzo często spotykam, na początku drogi siły odporności psychicznej, że nie mam w sobie dyscypliny. Stop, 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 to nieprawda. To tylko brak treningu. To tylko brak treningu i wytrenowania w tym względzie. I tutaj mówimy o wytrenowaniu czegoś takiego jak samodyscyplina i siła woli. Kolejna rzecz. Przeszkodą bardzo często, no, jako terapeuta muszę o tym wspomnieć, emocjonalne programowanie z dzieciństwa. Gdy uczono cię na przykład być bardziej grzecznym niż wytrwałym. Szczególnie wytrwałym w procesie proszenia o to, co było dla ciebie ważne, albo to, co chciałeś uzyskać. Ważne było, że przestałeś tupać nogami, a nie to, że dążyłeś do tego, aby coś uzyskać, tak? Więc tutaj byliśmy, że tak powiem, za to w jakiś sposób karceni. Zresztą zauważ, bardzo często słyszałem w dzieciństwie o czymś takim, że jestem bardzo uparty, oczywiście w negatywnym tego słowa znaczeniu, co mogło też wpłynąć na zaprogramowanie dzieciństwa. Oczywiście tych sposobów programowania dzieciństwa, które wpływa na ograniczony zakres samodyscypliny i silnej woli, to tak naprawdę jest tutaj ich bardzo wiele. Pamiętam, zresztą, drogi rodzicu, pamiętaj o tym, że twoje dziecko nie posiada wykształconej samodyscypliny i siły woli, być może jak inne dziecko. Dlaczego? Dlatego, że być może właśnie miał powtarzane ciągle i stale, że ma słomiany zapał. To jest jedna opcja. Kolejną opcją jest to, że pamiętaj, że obszar mózgu odpowiedzialny za samodyscyplinę wykształca się na samym końcu, czyli w wieku gdzieś tam około 25 roku życia. I tutaj być może ty na podstawie swojego dzieciństwa i relacji z otoczeniem, które zwracało ci taką informację zwrotną, że masz słomiany zapał, że zmieniałeś treningi z takich na inne i tak dalej, i tak dalej.
To jest coś, co po prostu wynikało z Twojego rozwoju mózgu, Twojego układu nerwowego, który rozwija się w określonej sekwencji. Koniec, kropka. Just like that. Kolejna sprawa, negatywne środowisko. Ludzie, którzy podcinają Ci skrzydła za każdym razem, kiedy wygłaszasz swoje deklaracje. Oczywiście dobrze te deklaracje być może ściszyć, tak? I w ogóle nie mówić. I tego bym się trzymał. I uwaga, ludzie, którzy podcinają Twoje nowe nawyki i podsycają stare nawyki, czyli znowu ludzie, z którymi się spotykasz, ludzie, którzy mają te stare nawyki, których ty chcesz się pozbyć, więc siłą rzeczy dobrze by było to otoczenie, to negatywne środowisko zmienić. Strach przed porażką, które sprawia, że nawet nie zaczynasz. Wyuczona bezradność, kiedy wiele razy próbowałeś i się nie udało. No i tutaj od razu przytoczę Ci przykłady, nie wiem, pułkownika Sandersa, który 1009 razy usłyszał nie. Dam Ci przykład wynalazcy żarówki, który wynalazł najpierw 10 tysięcy sposobów, w jaki sposób żarówka nie działa. Masz popełniać błędy i dzięki temu odnosić sukcesy, nieodwrotnie. Kolejna sprawa, niskie poczucie własnej wartości, czyli przekonanie, że nie jestem wart sukcesu, że to, co najlepsze, jest tylko tym, co dotyczy innych ludzi. Kolejna sprawa, brak pewności siebie, gdzie, uwaga, uwaga, wybierasz to, co jest znane, gdzie nie popełnisz błędu, gdzie się nie pomylisz, niż to, co ci być może służy znacznie bardziej. Nawyk ulegania pokusom, zauważ, to nic innego jak nawyk, bo tak jest szybciej i łatwiej i być może zostało to utrwalone i wytrenowałeś swój mózg w uleganiu pokusom. Brak celu, gdzie brak świadomości celu będzie powodowało, że brakuje ci motywacji. Sam fakt wyznaczenia motywacji wskazuje w świetle badań, że twoja motywacja wzrasta o 25%. Już nie mówię o generowaniu stanu flow, który opiera się na pewnych celach, ale opiera się głównie na koncentracji na procesie. Bazowanie na uczuciach zamiast na decyzji. Zauważ, decyzja, de cesare, odcięcie się od każdej innej ewentualności, pomimo że moje uczucia, pomimo że moje emocje nie chcą, nie chce mi się i nie chce mi się może stać się kompasem. Pamiętaj o tym każdego jednego razu, kiedy ulegasz swojemu nie chce mi się, bo to może stać się twoim kompasem. Brak wytrenowanej umiejętności podejmowania decyzji, czyli unikasz decyzji, unikasz działania, no bo blokują cię emocje, bo tak wypada, bo tak należy, bo tak trzeba byłoby, albo tego oczekują inni. Nawyk tworzenia wymówek to też nawyk. Niestety ten nawyk jest bardzo, ale to bardzo szkodliwy. Nie teraz, od jutra, jak będzie lepiej, jak wszystko się ułoży, jak skończy się burza, jak opadnie muł i tak dalej, i tak dalej. <laughs> Jeżeli ktoś jest dobry w szukaniu wymówek, rzadko bywa dobry w czymkolwiek innym.
Ścieżka najmniejszego oporu, czyli uwaga, mózg, najmniejszego wysiłku, przepraszam, czyli mózg tak naprawdę szuka metody na leniuszka i tak jak w wielu sferach życia to jest dobre, ale niestety w przypadku tych rzeczy, które są najbardziej wartościowe w Twoim życiu, czyli budowanie relacji, budowanie zdrowia fizycznego i psychicznego, no to tak naprawdę ta droga na skróty nigdy się nie sprawdzi. Nigdy się nie sprawdzi, chyba że mówimy o optymalizacji, a nie o najmniejszym wysiłku. Kolejna sprawa, strefa komfortu, czyli ty chowasz się w tym, co znane i tym, nad czym panujesz i uwaga, uwaga, nie rozwijasz się w żaden sposób. Nauka stanu flow mówi o tym, że powinni przekraczać swoją granicę komfortu w przedziale od 1 do 20% za każdym razem, kiedy za coś się zabieramy. Niech to będzie poczciwa zasada 1% i to już, myślę, będzie satysfakcjonujące, szczególnie jeżeli zostanie podtrzymane w dłuższej perspektywie czasowej. Więc reasumując, siła woli to jest start, samodyscyplina to jest system. Obie są jak mięśnie, im więcej je ćwiczysz, tym łatwiej prowadzą cię do celu. Zacznij od małego. Jedno nie dla pokusy, jedno tak dla nowego nawyku. Jedno nie dla pokusy, jedno tak dla nowego nawyku. Bo nie chodzi o to, by być doskonałym, chodzi o to, by być lepszym niż wczoraj. Jeżeli ten film w jakiś sposób Cię zainspirował, będę wdzięczny za każdy komentarz. Jeżeli czujesz, że ktoś powinien to usłyszeć, będę zaszczycony każdym udostępnieniem tego filmu. No i oczywiście komentuj, zadawaj pytania i prowokuj mnie do produkcji kolejnych materiałów, które mam nadzieję będą dla Ciebie bardzo, ale to bardzo użyteczne, bo pamiętaj, na tym kanale będę poświęcał bardzo dużo uwagi odporności psychicznej. Więc za odporność psychiczną najlepszego, trzymaj się, cześć!